Zawodnicy G T K Gliwice nie są znani z tego, że potrafią dobrze dogrywać piłki do centrów, natomiast
Taka sprawa.
trochę mieli czasu, żeby popracować nad tym w Dąbrowie Górniczej. Ładnie musiał, rozegrał do Muhammada i ten.
To już było trochę szalone granie G T K.
Tylko dziewięć punktów zdobył M K S, no ale Green zrobił co...
Ustał.
Ogwini teraz w tym ustawieniu zespołu będzie odgrywał tutaj dużą rolę i kolejny raz wciska się.
Obrony i odegranie do zawodnika ustawionego na zewnątrz, na otwarty rzut.
Kary, świetne ścięcie. Kary, jeszcze kilka sekund. Co zrobi tutaj Davis? No, wszystko dobrze zrobił.
Obrona strefowa po stronie G T K, to za chwilę Olek Załucki pojawi się na boisku.
O, to było legalne? Pobiegł w poprzek boiska, natomiast fatalne podanie Greena. Uciekli od faulu bardzo dobrze Gliwiczanie i za trzy punkty. Może się nie podobać, bo e, właśnie są to zagrania głównie indywidualne, choć teraz
Davis się pospieszył zdecydowanie.
musiał do Peterki. Załucki za trzy punkty i trafia z dystansu.
To było lepsze dla całego zespołu.
Jeszcze raz Bonner przeciwko Bushowi. Bender! Proszę bardzo! Cóż za akcja w obronie. Zespołu, jeden z najlepszych strzelców naszej ligi. Musiał. Tam Gordon z kolei pomógł, natomiast tylko w miejsce Godfreya.
Jego.
Montgomery miał teraz dobry moment, ale jeszcze lepszy ma przeciw...
Obrona zawodnika wysokiego z G T K.
No i teraz jeszcze obrona. Kończy się to blokiem. Bonner w kontrze.
Dużo, dużo więcej dawać drużynie.
Zaniedbany zdecydowanie. No ponad jeden blok na mecz i teraz ponownie.
Zdarzyła się okazja, to od razu wziął i spróbował coś zdobyć dla siebie.
No tutaj dziwne rzeczy się dzieją w grze G T K Gliwice, natomiast...
Gra to, co powinna grać od początku spotkania, chcąc wygrać ten mecz, czyli atakowanie G T K na, na piku.
A tutaj zatrzymany przez Godfreya.
Znowu do...
No i Kary będzie tutaj próbował coś zrobić sam. Dobra obrona G T K zbiera. Muhammad raz jeszcze blokuje go Gordon i jeszcze raz zbiera.
Coś tutaj dobrego przewidywać po stronie G T K.
Zamknięty Gordon, ale poradził sobie drugi Gordon. Punktowy. Było dwadzieścia pięć czterdzieści. I od tego czasu zupełnie ten mecz się odmienił. Jeszcze raz Grudziński z Ogwinim. Tym razem nie zdołał go zatrzymać, jednak odgwizdany został faul Dominika Grudzińskiego. Tymczasem Gordon do końca. W niedzielę jeszcze trzy kolejne spotkania zamkną tę kolejkę. Myślę, że będzie trochę wyższy poziom niż tutaj dzisiaj. Śląsk Wrocław i Górnik Wałbrzych. Tylko jeszcze jedno odejście do podwojenia i Peterka zdobywa jeszcze trzy punkty. Ostatnie sekundy. Ogwini za trzy na koniec. Nieskutecznie. No i ostatecznie osiemdziesiąt osiem siedemdziesiąt dwa. No wielki triumf Krzysztofa Szablowskiego.